Siemaneczko, z tej strony Dominik YouTube. Dzisiaj gramy sobie w Demoltion Derby 2. Jest to naprawdę fajna gierka, jak sami widzicie. I leci moja ulubiona muzyczka z tej gry. Oczywiście w tej muzyczce są dwie piosenki bez przerwy. Oczywiście to jest moje autko, bo zdobyłem. Oczywiście nie jest to pierwsze. Gdzie ono jest? Czasami się gubię. O, mam. Lamborghini. Oczywiście to się nazywa Lagoon, ale ja mówię na to Lamborghini. I tak, dzisiaj jedziemy wariaci. <laughs> Oczywiście piszcie w komentarzach, czy chcecie odcinek, czy jak czyszczę drogę, jestem sprzątaczem, czyli że najpierw rozwalam auta, w sensie, patrzcie, w sensie takim, że w nie wjeżdżam z prędkością, a potem je spycham na drogę i muszę usuwać przed mieszkańcami. Nie? Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście taki odcinek, bo jak byście chcieli, to oczywiście co ja dla was zrobię? Oczywiście zrobię taki odcinek. Bo dla widzów zrobię wszystko. No nie wszystko zrobię. Jeśli napiszecie w komentarzach, zrób taki odcinek, na przykład myślę, zrób odcinek jak jeździsz normalnie Lamborghini, czy tam Lagunem, czy dowolnym autem, to oczywiście zrobię taki odcinek z przyjemnością. Możecie napisać dowolnie, albo jedź szybko i wyprzedzaj auta, a nie wjeżdżaj w nie. To też takie zrobię. No właśnie, a ja tu wolę jechać jak wariat. Okej. Co robią wariaci na czerwonym świetle? Wjeżdżają. A dziwne w tej grze jest to, że jak walnę policję, to mi goni, a jak wysadzę, to popatrz. Jak drasnę autko, to nic się nie dzieje, ale jak wywalę je z drogi z małej prędkości, to ono już się ruszyć nie może. Dziwne. O, tu jest demoltion. Piszcie w komentarzach, czy macie tą grę i czy warto ją zainstalować. Okej.
To ja pomyślę nad <laughs> zainstalowaniem. Widzowie, czy wy to widzieliście? Jakim prawem? Zjeżdżaj, muszę do nich taksi. Ej, taksi, jak ty się... Pomyliłem się. Chciałem podjeżdżaj. <laughs> Jak? Choć i dla niektórych taka może być chora. Czyli dziwne. O właśnie, co się stało? Jest! Juhu, auto się wywaliło. Jestem królem wywałek. Au! <laughs> O, mogę zobaczyć, jak kierowca tak czuje. Jak od kierowcy jest taka jazda. Jesteśmy kierowcą. Jesteśmy super. O, ej, co się stało? Wydawało mi się, że się wywaliliśmy. No, wydaje się. Czasami. To dobry moment, żeby przejść na coś innego. O, mogę się przejechać czymś takim. Piszcie w komentarzach, jeśli chcecie. Piszcie, albo piszcie run w komentarzach, to się przejadę. Okej. O, moje autko. Okej. Żeby nie było, ja se wezmę trzech. I ja będę czwartym. Tak to w tej grze działa. No nie, co jest? Reklamy.
Kto rządzi rozrywką?
Nudne te reklamy. Okej. I piszcie w komentarzach, czy wam się udało grać z kimś. Piszcie w komentarzach, jeśli któryś z was to jest. Ktoś z was to jest jedno z tych samych, to uwierzę. Bo mi się zawsze wydaje, że to symulator. I dajcie znać w komentarzach, czy to prawda. Czy Okej. Przypomina trochę stukniętą ósemkę z Carsów 3. Ten tor. A tak w ogóle, widzowie, patrzcie, jadę jak wariat nawet na torze. Mogę zobaczyć. A jest w kinach Cinema City ten film Luka i mówili zamknij te banie pawianie, to było śmieszne. O, walnąłem go już w gorszym stanie. Okej. Oczywiście. Kosmiczny mecz, nowa era i tak. Wczoraj był taki wiatr, że było pokazane w wiadomości. No cóż, zwiało. A widziałem na własne oczy, że powietrze wywalone te drzewa. Oczywiście. Ale co tam te granie, widzowie, to tam auta dla niektórych. O, żeż to ja chciałem! O, ta gra, tam jest, piosenka jest dobra do tego trybu. Oczywiście obie mi się podobają, bo ta pasuje do tego, do takiej do jazdy. Jak wariat. No wjechałem w niego. Okej, pora zawrócić. Okej, muszę się rozpędzić do 120. A, chcesz mnie walnąć, typie, tak? To ja stuknę ciebie, a nie ty mnie. Zapamiętaj to sobie. Ze mną się nie zadziera. A, czyli tak chcesz to rozegrać. No, tu ja miałam walnąć ciebie, nie ty mnie. Nie. Dobra, zostawiam was.
Wiem, sam siebie chcę zabić. Ale jak perfekcyjnie, widzowie. Szok. No. Szybciej, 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 szybciej. Juhu! Widzowie, driftujemy. Gdzie on? <laughs> Ja pierdzielę. Widzieliście to, widzowie? Oczywiście. Nie słuchajcie, jak mówię brzydkie słowa, bla, bla, bla. I takie tam. No, kurka wodna. Tu, tu, ru, tu, tu. To ru, tu, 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 majtki z drutu. <laughs> No gdzie wjeżdżasz? Patrz, gdzie jedziesz. No patrz, gdzie jedziesz? Halo. To tu zwykły mieszkaniec chce podjechać, chcesz zabić go? Dobra, tylko szeptałem sobie. Brawo ja. Myślę, że to by było na tyle. Cześć.